Palmy wielkanocne są tradycyjnym symbolem Niedzieli Palmowej w Kościele katolickim. W Polsce zwyczaj ten obchodzony jest od czasów średniowiecza. Tradycyjne palmy wielkanocne przygotowuje się z gałązek wierzby, które symbolizują nieśmiertelność duszy. Pięknymi palmami mogą pochwalić się członkowie Klubu Seniora w Lipsku, które w ramach warsztatu wykonały własnoręcznie piękne palmy wielkanocne. Do wykonania palm seniorzy wykorzystali trzcinę, wierzbę oraz kwiaty suszone i sztuczne. Nie zabrakło też bukszpanu oraz jałowca. Palmy wielkanocne przygotowujemy przed Wielkanocą na pamiątkę wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Jest ona święcona podczas uroczystości Niedzieli Palmowej.
Jak co czwartek spotykamy się na warsztatach w Klubie Seniora. Klub Seniora jest prowadzony przez Towarzystwo Przyjaciół Lipska oraz przez Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury. Jak widać, zainteresowanie Klubem Seniora wzrasta, ciągle jest żywe. Mamy wiele pań, które chcą do nas przychodzić, chcą z nami współpracować, chcą posiąść nowe umiejętności. Dzisiaj na przykład robimy wielkanocne palmy. Panie tworzą palmy wielkanocne na własny użytek. Niedługo będziemy świętować Palmową Niedzielę i myślę, że wiele z tych pań przyniesie tą swoją własnoręcznie zrobioną palmę do kościoła, do poświęcenia.
Czy uczestniczki chętnie biorą udział?
Tak, zainteresowanie Klubem Seniora jest duże. Mamy nadzieję, że będzie jeszcze większe. Tak jak widać, na razie mamy dwadzieścia dwie uczestniczki. Żałujemy, że brakuje w naszym gronie mężczyzn. Na nich ciągle czekamy. Co czwartek spotykamy się i za każdym razem są to inne zajęcia. W zeszłym tygodniu pisaliśmy tradycyjne lipskie pisanki. Wcześniej oklejaliśmy pisanki, które zawisną w parku. Staramy się nadążać za kalendarzem, tworzyć rzeczy, które są na czasie, ale też w kręgu naszych zainteresowań jest szycie, haftowanie, robótki ręczne. Także wszystko to, co nam wpadnie w głowę, za chwilkę realizujemy.
Wszystkie panie są zadowolone. Chodzimy, spotykamy się raz w czwartek. Dwie godziny spędzamy mile czas. W tej chwili robimy palmy wielkanocne, pisaliśmy jajeczka, chodzimy na spacerki. Odnośnie od pogody mamy różne zajęcia, nawet na podwórku czy ogródku. Wszystko jest bardzo, bardzo dobrze. To potrzeba bukszpanu, potrzeba suszonych kwiatuszków na przykład. Trzeba wstążeczkę, trochę pracy włożyć w to, serduszka, trochę trawy suchej. Miłości do tego, bo, bo bez miłości nic nie ma. Każda z nas potrafi, bo zawsze to robiła. Nie jest to trudne, tylko trzeba się na tym skupić, sobie mieć swój jakiś własny sposób układania. Jesteśmy aktywniejsze, spotykamy się, jest mile spędzony czas przede wszystkim, bo to tak siedzimy w domu przeważnie, a tak sobie wychodzimy do ludzi, spotykamy się z ludźmi, jest bardzo dobrze.